Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym odcinku Minecraft Ferajna. Oh yeah, jest ze mną dzisiaj, słuchajcie, dealerek jest Tritsus.
Elo!
Cześć Karol.
Cześć, to my, bracia Knury.
Tak, dokładnie, właśnie, ej, to za to należy się łapka w górę, słuchajcie, bo od roku to jest pierwszy odcinek braci Knurów, serio.
Tak.
I to nie na Bedwarsach, nie na Bedwarsach, tylko na Ferajnie!
A naprawdę mogę.
Oh yeah, więc możecie zostawić lajka oraz suba, jeżeli jesteście nowi, żeby być na bieżąco. Słuchajcie, wczoraj był live, chłopaki, widzieliście moją chatę? Patrzcie, jaką zbudowałem chatę.
Tak, stary, no ja nie wierzyłem, że to jest twoja chata na długo.
No wiem, zauważyłem, gadaliśmy zresztą. Słuchajcie, wczoraj był live, zapowiadałem go na poprzednim odcinku, jeżeli go nie widzieliście, zapraszam w kartę. I zapowiadałem live'a o 18:00, jak możecie zauważyć, takie coś mi tutaj na live'ie wyszło. Powiem wam szczerze, że jestem sam w szoku, że coś takiego udało mi się zbudować. Możecie napisać w komentarzu ocenę w skali od 1 do 5, przypnę serduszko. Sztosa? Sztos, stary. No i tak to się generalnie... Chodźcie, ja was oprowadzę, chłopaki. Czekajcie, ja to zrobię tak, o.
Okej.
Zapraszam do środeczka, mordeczki.
Tutaj masz miejsce no, do oprowadzania.
Bo nie wiem, czy wiecie, wy na pewno nie wiecie i widzowie też nie wiedzą, bo akcja jest taka, że to będzie najwyższa wieża na Ferajnie, chłopaki. To będzie najwyższy punkt na Ferajnie, wiecie, o co chodzi?
Mhm.
I będziemy mogli sobie skakać z tej wieży. I to jest generalnie to, ten budyneczek przy tej wieży, bo wieża dopiero jest nawet nie zaczęta, bo ona będzie jeszcze dłuższa. To jest po prostu wejście do tej wieży, nie? I tutaj jest generalnie takie pięterko, można sobie tutaj wbić, nie? A w wieży będę mieszkał, co o tym myślicie? Będziecie mogli mieć nawet swój pokój, mordy.
Byku, byku, powiem ci tak, jeżeli będzie pokój, to masz mój głos.
Tak? O, git.
Bo rozumiem, że jesteś nadal w partii meksykańskie żarcie.
Ja jestem w partii Pizza i Sprawiedliwość, mordo.
Oj, byku, myślałem, że mamy koalicję.
Nie, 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 nic z tych rzeczy, stary, jakby...
Nie martw się, Karol, meksykańskie żarcie przetrwa zawsze.
Stary... <laughs> No, ale...
A to z Ernestem miałem.
Co?
No tak, ze mną.
O Jezu, ale bym zjadł takie meksykańskie żarcie teraz.
Ja bym zjadł stary burrito.
O, idziemy, Karol?
Zjadłbym stary burrito, ten, chili con carne.
Tak.
Karol, spotykamy się jutro na meksykańskie żarcie?
<laughs> Co jest z wami, chłopaki?
Byku, nie mogę.
<laughs>
<laughs> Ej, to chłopaki, podoba wam się mój domek? Generalnie? Fajny? Podoba wam się?
Aha.
Tak, stary.
Powiedzcie coś miłego, powiedzcie coś, podbudujcie mnie.
Tak, ale trochę kanciasta ta wieża, stary.
No ale to jest dopiero projekt, wiesz?
To jest Minecraft, Ernest.
Wieża dopiero będzie rozkwitać. I w ogóle Ernest, ty jest pierwszy raz to nagrywam na Ferajnie.
Ernest, to jest Minecraft.
Możesz pokazać swój domek, gdzie mieszkasz? Ja słyszałem, że gdzieś mega daleko mieszkasz.
No ja też nie widziałem. Weź czekajcie, chłopaki.
Tak.
Ej, Karol, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja byłem u Enziego, odwiedzałem go. Chciałem zobaczyć.
No to chodź, chodź stary pod mój domek, my tu czekamy na ciebie.
Już wracam, beczki!
Sztos, mordo! Ej, jestem mega ciekawy, gdzie Tritsus mieszka w sumie. Masz już coś zbudowane, czy nie?
No, pokaż.
No.
Ta, poka. Dobra, prowadź. A to jest...
Chodźcie, ja opowiem.
Ja słyszałem że od Enziego, że to jest mega daleko, stary.
Nie, nie jest mega daleko, jest trochę daleko.
Trochę daleko.
Chodźcie za mną.
Okej.
Chodźcie za mną, ja was zaprowadzę. Jest...
U, jaki mościk tutaj powstał w ogóle. Ula. Ej, zbagowałem się przez chwilę.
Piękne. Zbagowałeś się w Minecraft?
Zbagowałem się w Minecraft, ziom, o lol. Co się dzieje? Co się dzieje?
What the hell?
What the hell, man? Okej, dobra. I co my tutaj mamy?
I mój
Wymordowana wioska.
To...
domek będzie zaraz za wioską, ale ja wam podam potem...
Ja, pewnie jeszcze dalej, stary.
Ja wam potem podam powód, dla którego ja mieszkam troszeczkę dalej niż inni.
O, marchewki.
No bo robisz spa.
A czemu?
No właśnie.
To możesz już od razu powiedzieć, stary.
Spa musi być z dala od zgiełku miejskiego, chłopaki.
Ej, czekaj, bo ja się... Co?
Czy ja wiem, czy musi być?
No,
<laughs> O nie!
Ja chodzę do spa, stary.
ej, ej, tu, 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 tu.
O nie, zaczęło padać.
Tu.
Ej, jak klasnę przestanie padać, chłopaki?
Ja chodzę do takiego spa, że nie... No, możliwe.
I pyk! O. Przestaje? Nie, nie przestaje, nie działa.
Nadążacie? Wy dwaj?
Co?
Tak, ale klimatycznie tak.
Nie, znaczy ja idę za Karolem cały czas.
Ej, chłopaki, ale jest strasznie i ja nie umiem znaleźć.
Ale to jest mega daleko chyba, stary, czy nie?
Ernest, czy ty nas prowadzisz do domku, czy nas porywasz? Przyznaj się szczerze.
No, bez kitu, wyprowadzasz nas w las.
<laughs> Widzicie ten ciemny las, chłopaki? Ej, to jest...
No.
Ej, chyba idziemy O nie.
O nie, spadłem, chłopaki, czekajcie, halo. Bo się zgubię, nie chcę się zgubić.
Ernest, przyznaj teraz, czy ty nie znasz drogi do swojego domku?
Ej, gdzie wy jesteście?
<laughs> Ty się...
A, chłopaki.
Ej, też się zgubiłem.
Chłopaki! Ej, o,
Też się zgubiłem.
Chodźcie
A, widzę Ernesta.
cześć Karol, cześć Karol.
tutaj, tutaj, tutaj. Ej, wiecie, mój domek jednak jest dużo bliżej, ale poprowadziłem nas kompletnie naokoło.
O, no.
Cool, fajnie, że nie wiesz, mieszkam.
Czyli nie wiesz po prostu nawet sam, gdzie mieszkasz.
No bo ja pierwszy raz do niego idę teraz.
<laughs> Co?
Super.
Wytyfy! To nie byłeś tam jeszcze ani razu?
No bo... No, <laughs> no nie.
<laughs> Ja, no co?
Ty masz domek, Ernest, zapewne.
Co?
To masz domek, czy nie masz domku, stary?
Mam, ale jeszcze tam nie byłem.
<laughs> Co jest?
Okej, ktoś go buduje, to może nie?
Czekajcie, czekajcie, chodźcie, bo jednak to było na wprost Ferajna, my poszliśmy, zrobiliśmy kółko.
Ej, on nas, Karol, on nas wyprowadza.
Do lasu, żebyśmy się mogli.
Ewidentnie.
Idziecie za mną?
To jest Baba Jaga, a ja się Gosia.
No, ja już całe mokre włosy mam. Ej, Karol, o, idziesz, Karol?
Idziecie za mną, chłopaki?
Idziesz, dobra, git.
Co jest, Gosia?
Myślałem, że się zgubiłeś, ziomal.
Au!
Nie, Gosia, luźno.
O, a, to tutaj, okej.
Tricus Baba Jaga, ja jestem Jasia, ty Małgosia.
Patrzcie. No i ja mieszkam tutaj właśnie, chłopaki.
<laughs>
O, i muchomorki ma nawet, patrz jaka wiedźma.
Wow, ej, co to jest napisane? To jest Krzaknes, dobry ziomek z Ferajny. Lol, co jest?
No to jest Krzaknes, mój przyjaciel tutaj.
Ej, w ogóle widzicie...
Okej, ej, masz dzwona! Ej, ten dzwon, musisz go oddać, stary.
Oddaj go, oddaj go. I co robisz tutaj to?
Nie można takich rzeczy brać w ogóle.
Ej, skąd ty masz ten baner, Ernest?
No, Marcin mi przyniósł.
Tak, to ja ci przyniosłem go, no. Bo ja tak naprawdę tutaj byłem i to był prank!
A Karol mnie posądzał już. No ja wiem, że tu byłeś właśnie.
<laughs> Haha! Ej, stary, i pożyczyli, i zrobiliśmy ci drugie łóżko i tu z Enzim spaliśmy jak coś, stary, nie?
A jak wam się podoba ogółem mój mało co...
Generalnie to nic nie przypomina, jak coś, Tricus.
Jak to? A nie jest przytulnie?
No nie, ej, stary, bierzemy ten dzwon,
Nie.
Jak to nie?
mordo.
No, bierzemy dzwon.
Ej, nie, nie, nie! Nie, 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 nie,
Konfiskujemy go!
Ej, ukradł go, wziął go
nie, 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 nie.
Ej, patrzcie, widzieliście to?
ciągle, stary, on go cały czas trzyma. No, można barwnikami się bawić, no, to jest fakt, stary.
Widzicie to? No.
Ej, zarąbiście, ej, czemu, ej, to teraz powiedz, stary, dlaczego tak daleko od nas wszystkich się wybudujesz?
Bo kradnie dzwon.
Nie lubisz nas?
Gdzie jest dzwon? No Ernest.
Nie ma.
No on ma go w ekwipunku, trzeba go zabić, stary.
Bo on jest jego.
Trzeba go odzyskać.
Nie, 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 ja go oddam Szendiemu na moim odcinku. Nie, nie, ja mam go teraz.
A, okej, dobra, okej, dobra. No dobra, okej.
Nie, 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 nie. Ja go konfiskuję.
To jak oddasz, stary, jak oddasz, to okej, nie? A jak nie oddasz, to i tak się o tym dowiemy, stary.
No, to ci zamordujemy, stary.
Nie, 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 nie.
Czaisz, to zabijemy.
Nie, nie, nie.
I nie będzie tak kolorowo, ziomek, czaisz?
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie, nieprawda.
Ej, dobra, to w sumie fajnie, fajnie, stary. Możemy tu przeczekać, aż ten przestanie padać?
A kiedy przestanie padać?
Okej.
Śpimy? Nie wiem, w sensie mam nadzieję, że jak najszybciej. Macie wełnę jakąś, byśmy zrobili trzecie łóżko i się tu położyli.
Okay.
No już. O, i wstaliśmy! Piękny nowy dzień. Karol, wbijaj na serwa. Będzie elegancko i wracamy, słuchajcie, bo
Okej, wbijam.
Karol, posurfujesz z nami na serwerze?
mam dla was misję. Poserwujesz.
Tak, w internecie, nie?
Co jest?
Sterowanie w internecie.
<laughs> Co jest?
Jesteś... Ej, Marcin, określiłbyś się jako internauta?
Jako internauta? Nie, chyba nie raczej.
Ciekawe, czy widzowie znają takie słowo jak internauta. Kiedyś było takie słowo, nie?
Nie, raczej nie, stary.
Ale pamiętasz to słowo, nie? Jak wszyscy mówili, że jesteś internautą.
No tak, wiem, no.
Jesteś, to wszyscy się w internecie.
No, no. No, że, no, ale to jest takie... Nie te czasy, mordo, chyba, wiesz? Na te słowo w ogóle.
Śmieszne, nie? Że tak wszystko szybko przeszło.
To tak jak być youtuberem.
To jest tak samo jak To jest tak samo jak surfowanie po internecie, mordo.
Teraz każdy jest youtuberem.
<laughs>
Każde dziecko jest youtuberem teraz.
No, w sumie tak. Ej, dobra, chodźcie, chłopaki, musimy wrócić. Chociaż ja nie wiem, jak stąd wrócić, Ernest, musisz mnie zaprowadzić pod mój domek, please, man.
To nie ma powrotu.
Dobra, chodźmy teraz.
Musimy, bo ja muszę z wami, słuchajcie, zbudować sekretny pokój, bo tylko wam ufam.
Ej, ale nie rozwalcie creepera.
Okej.
No dobra, okej, ale... A dobrze idziemy? Ja go rozwalę tak, o, pa, jaki jestem! Kurde, wojownik minecraftowy.
Aż mi
Okay.
Karol, idziesz?
zaśmierdziało stejkiem.
No idę, panowie, dawaj. Ale...
Ale nie widzę cię. Nie widzę cię! O, kurczok, kurczok!
Ej. Ej,
Kurczok.
Chodźcie za mną.
panowie.
To jest szybsza droga.
Ej, ja nie widzę cię, stary. Gdzie ty jesteś?
No ja szukam was, się zgubiłem.
Na górze.
Tritsus!
O, widzę was. Kurczok, kurczok.
O, siema, siema.
Kurczok ty.
Ej, gdzie? Ej, ja cię nie widzę. Widzisz gdzieś Tritsusa?
Nie, ale widzicie.
Ej, Tritsus, halo!
Zaraz mnie zobaczycie. Patrzcie.
Byłem.
Spójrzcie w górę. Spójrz w górę, stary.
A, dobra, okej, git.
Wielki trycu.
Trzeba wbić tutaj na drzewa, parkurowe drzewa. Yo, oh yeah, dobra.
Parkietowe.
Tricus jest super.
<laughs> Ej, zrób taką...
Piosenkę ułożyłem.
<laughs>
<laughs> Tricus jest super.
O nie. <laughs> O, cyk,
To
Bardzo lubię jego filmy.
cyk.
najlepszy youtuber. <laughs>
Co jest? Co się dzieje?
Dobre, dobre. Ernest, myślałeś nad przyszłością piosenkarza?
<laughs>
Karol, a chciałbyś ze mną zaaranżować taką piosenkę?
Ernest, myślałeś, żeby dołączyć do zespołu?
O, shit. Co?
Myślałem. Załóżmy razem.
Fajnie by było, stary, żebyśmy mieli znowu zespół.
Ej, zespół w Minecraft?
No, nagrajmy piosenkę, Karol, kiedyś.
Ej, a zrobicie koncert na Ferajnie, please? Ja bym przyszedł, kupiłbym bilet nawet.
Tak.
Zagramy nasze piosenki Smoke Some Weird Shit i...
O, pyk.
Tricus jest super.
Ej, gdzie my jesteśmy? Czy my w dobrą stronę idziemy, Tritsus?
Super youtuber. Ehe.
Fucking Billy. Fucking one shot.
What the man? O co chodzi? Ja nie wiem, gdzie ja
O,
<laughs>
jestem, naprawdę.
widzę ferajnę. Mam ferajnę.
Ej, patrzcie, co to jest za wieża?
A nie, to jest pillagerów. Uważajcie, uciekamy, uciekamy.
Ej, chodźmy zobaczyć, co to jest.
Nie, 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 stary, bo jak zabijesz na pillagera, to będziesz miał przeklęty będziesz.
Ale ja nie zabijam nikogo.
Ale nie zabijemy.
Chcę zobaczyć, co to jest, stary.
Ale stary, oni ci zabiją, oni są groźni, ja mam kuszę.
Ale ja z daleka zobaczę, stary, nie chcę tam wbijać czy coś.
Ej, patrzcie, tu jest pan jakiś.
Pierwszy raz to widzę, stary, w Minecrafcie coś takiego. What the hell? Ej, o kurde, dobra, dobra.
Ej, on, patrzcie, on nie trafia.
O! Ej, stary, bo...
Ej, on nie...
Gdzie wy jesteście?
Ej, ja stoję, a on mnie nie trafił ani razu. Patrzcie, ja stoję, on mnie nie może trafić.
Ej, ja nie wiem, gdzie wy jesteście, chłopaki, ale... Ja jestem tutaj dosyć blisko i widzę, że tu mają namiot i wieżę, ale jest ich za dużo, więc uciekam stąd. Ej, ale jest dziwne.
Ej,
Ej, to jest daleko od nas ta wieża?
No.
nie, ona jest obok nas.
A gdzie jest, gdzie, w którą stronę do domku teraz idziemy? Ej, bo oni nas atakują!
Tutaj, tutaj.
Shit, man! Patrz, ile ich wybiegło, stary. O kurde. Ej, oni nas dalej gonią! Ej, oni będą nas tak cały czas chyba gonić.
Tak.
Nie, nie.
Nie, nie, przestaną, przestaną.
A nie, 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 przestali już gonić, dobra, git. Ej, ale dziwne, to teraz takie te się respią wieże w Minecrafcie?
Mhm.
I co w nich się dzieje? W sensie oni się tam kumulują? W sensie chodzi o to, że...
No jak się to nie masz.
Aha, okej.
Tam jest kumulacja wielkiego lotka. Możesz wygrać pieniądze w Minecrafcie teraz.
Ta? A ja bym w sumie chciał troszkę sianka. Sianko jest spoko, nie? Lubicie sianko?
Nie.
Ej, a gdzie my... Gdzie?
O, ej, ale już ładnie to wygląda. Znaczy, jak wybuduję tą wieżę, to nie będziecie musieli szukać swojego domku, tylko mojego, bo zawsze będziecie go z każdej strony Minecrafta widać.
Sprytne, Marcin. Ty to pomyślałeś o wszystkich.
Ej, którędy się idzie do nas?
No, ja to mam dobre serce, stary. No idź, nie, ej, zgubiliście się?
Tak, ja się zgubiłem.
No ja znalazłem swój dom i stwierdziłem, że halo, to już na miejscu. Ej, a gdzie jesteście? Koledzy!
Ja szukam ferajny, szczerze. O, widzę.
Gdzie jesteście? Jest...
Podróżuję.
Ej, kurde, ja tutaj...
Ej, ja nie, ja się zgubiłem.
Ej, naprawdę? Ej, jak to możliwe?
Tak to jest, jak się Ernesta. Tak to jest.
Jak to możliwe, chłopaki?
Ja, Ernest, nie widzę twojego już.
Ej, w ogóle ile tutaj koni jest w tym Minecrafcie, nie?
Załatw stare komunikację.
Zauważyliście? Jak dużo...
No, fajnie, nie? Przyda się dużo.
Tak, no, tylko że siodła w ogóle nie można ogarnąć. Można skrafcić siodło w tej wersji, czy nie?
Nie, chyba jeszcze.
A, no to lipa. O, no ja jestem już pod swoim domkiem. Nie wiem, jak to możliwe, że wy chłopaki się zgubiliście gdzieś.
Ja znalazłem jakąś wieżę. Nie wiem, czy to jest twoja wieża. Jest brzydka trochę chyba.
No z cobblestone'a zwykła, stary.
Ej, ja się zgubiłem, chłopaki.
A, to jest twoja wieża, sorry.
No tak, no bo <laughs> chłopaki. Ona jest jeszcze brzydka, ale będzie ładna, obiecuję.
A masz farmę tutaj, bambusów. Czy to jest legalna farma bambusów? Przyznaj się.
Tak, to jest... A tutaj miałem w ogóle stary tego... Ziomeczka zamkniętego, ale ktoś go chyba zabił i...
Ej, chłopaki, zgubiłem się.
Czemu się zgubiłeś?
Jak to byku?
Po co, stary?
Gdzie my mamy dom?
Po co się zgubiłeś? No, ale gdzie ty jesteś w sumie?
Ja jestem w górach lodowych.
Co? To w ogóle w jakąś inną stronę poszedłeś, o co chodzi? <laughs> I my tutaj na faremce elegancko, kurde. Ej, masz motykę? A dobra, ja mam motykę, nieważne, nieważne, dobra. Ej, w sumie to, nie wiem, po co ja robię chleb, jak lepiej jest chyba, słuchajcie, marchewki sadzić, nie? Oszczędniej.
No.
No.
Ale w sumie... A, już wiem, po co mi te zboże, dobra, muszę tutaj owce karmić, bo nie wiem... A, dobra, nie będę wam mówił. Jeszcze wam nie zdradzę, po co są mi te owce.
Po Andrzeja Kaktusa!
Ale... Kurde, dlaczego to powiedziałeś, stary? Chociaż chyba każdy o tym
<laughs>
<laughs>
wiedział, nie? W sensie, ferajna bez Andrzeja Kaktusa to nie ferajna, nie?
No.
Więc będzie kaktus robiony. Jeszcze nie wiem kiedy, ale jak zbierzemy dużo, słuchajcie, wełny, to będzie.
A Ferajna bez Doknesa to super fajna.
No, super fajna ferajna.
Super fajna?
Ej, mam nadzieję, że dożyję takiego dnia, kiedy nie będzie na ferajnie.
Fajna ferajna, fajna, fajna. <laughs> Ty co? Kogo nie będzie?
Doknesa.
A, no to bardzo możliwe, stary.
Teraz nie ma Doknesa na Ferajnie, w sensie w tej chwili.
No, no, jest i zobacz, jak jest fajnie, spoczko.
Dobry dzień na ferajnę.
Ej,
No, szczególnie, że był
No, ej, dobra, chłopaki,
chłopaki.
deszcz.
chodźcie, chodźcie ze mną, muszę...
Ja jestem zgubiony, ja tutaj się błąkam.
Ale jak to? To jakie masz kordy? Ja ci podać ci moje koordynaty?
Tak.
Minus 192, 63, minus 131.
Panowie, tylko nie podawajcie kord naszej tajnej organizacji.
To ja jestem 200 kratek. Ej, jestem 200 kratek od was.
Co? Serio? Aż tak daleko?
Ernest, masz super słabą organizację, znaczy to nie organizację, w terenie.
To chodź, Karol, ze mną. Chodź, Karol, ze mną, musimy zbudować coś, stary.
Rozpoznawanie.
W dupie.
No dobra.
Bo generalnie taka jest akcja, bo wiecie, mogą w każdej chwili nas zaatakować te złe ziomeczki, nie? I wykminiłem sobie, że wypadałoby zbudować schron jakiś.
No. Okej.
Zbudujemy schron, ale to nie będzie tylko schron dla nas, to będzie dla wszystkich. Co wy na to?
Okej.
Brzmi spoko, nie?
No.
Co się dzieje?
To możesz... Ej, co jest z tobą, Ernest? Gdzie ty jesteś? Dalej idziesz? Zgubiony?
Tak!
Jak to, stary?
Jeszcze mam 150 kratek, stary.
Ej, to Karol, idziesz ze mną? Chodź tutaj.
No. Idę, stary, gdzie ty jesteś?
Ej, jak ja was znajdę, to już was nie będzie.
A masz... Tu o, stary, pod wodą, widzisz? Widzisz tego trapdora?
Aha. O, rzeczywiście.
No, tutaj jest trapdoor, tylko uważaj, bo... O, no, ej, ale zrypaliśmy!
O.
A nie, dobra, o nie, ej, nie, nie w dół, nie w, o, w bok buduj, dobra. Ej, masz może jakieś drewno na drabinki, stary?
No.
O nie, dobra, ja będę miał, bo trzeba tu zrobić drabineczki i tutaj będzie, kurde, schronik elegancki dla
Nie. Uuu.
Jedyneczka, jedyneczka.
wszystkich. Co jest?
<laughs> Ej, ja już jestem, chłopaki, znalazłem wieżę twoją.
<laughs> Ej, kurde, co ja robię? Nie umiem robić drabinek? Halo. Wow, gratulacje, po 10 minutach ci się udało, stary. Jak się z tym czujesz?
Tak, to.
<laughs> Co jest?
Jako... <laughs>
<laughs> Dobra, mam 27 drabinek, to w zupełności starczy, żeby tutaj... Ej, Ernest, znajdź nas! Jesteśmy, stary, koło mojej chaty, pod wodą, stary. Znajdź nas, please. Jestem ciekawy, czy...
A ja wiem, gdzie to jest, ja wiem, gdzie to jest.
Kurde, ja... Ta? Wiesz, gdzie to jest? Nie, to widać w zasadzie, to widać.
Tak, wpadłem tam przypadkowo.
Ta, gdzie wpadłeś przypadkowo? Jak cię tu nie było, mordo?
O, mordo.
Do wody wpadłem.
To jak ty mogłeś... A, okej.
Jestem
<laughs>
Ej, chłopaki, co powinno być w schronie, jak myślicie?
za młody, by spadać do wody.
Nie wiem.
<laughs> A to...
Ej, chłopaki, gdzie jesteście?
No mówię, znajdź nas, stary. Nie dasz rady?
Ale ja już jestem pod wodą.
Ernest, my jesteśmy w Dark Roomie, nie znajdziesz nas nigdy.
Patrz, stary, gdzie ty... Ej, Ernest, gdzie ty jesteś?
Jak to?
No gdzie ty jesteś, stary? Ja jestem pod swoją chatą. Wbijasz tu?
No jestem pod wodą, pod twoją chatą.
Co? Gdzie?
O tu, elo.
A tu, ale to jest tutaj, pa. Ej, ale w sumie to może tam zrobimy, bez kitu.
No ja właśnie tutaj robiłem swoją bazę, stary.
Tak. A ty tą bazę masz, czy co? O co chodzi?
No, tak, ja tam mieszkam.
No przecież przed chwilą pokazałeś nam inne te.
Ernest, kłamiesz.
Co ty gadasz w ogóle? Ej, dobra, to cześć Ernest, w takim razie zostawiam cię.
<laughs> No nie, Marcin MWK Dżumański.
No, było tak nie robić, było tak nie mówić. Ej, ale dobry pomysł dałeś. Zrobimy to jeszcze niżej, żeby nas nikt nie znalazł. O, sztos. Dawaj, Karol, płyniemy na dół?
Mhm.
A, odkopujesz go? No to ja płynę na sam dół.
Przygoda.
O,
A ty zemsta!
ty robaczku,
Zemsta!
No, a, tu.
jak se poradził.
Zemsta!
Ej, tu jest cave w ogóle, lol.
No tak, nie wiedziałeś?
No, byku.
Nie miałem pojęcia, serio. Oh my god, man.
No ja mówiłem, że ja tu mieszkam, to wiem, nie?
Oh yeah, nigga, oh, oh. Ej, to ja wiem, chłopaki, tutaj. Nie, no tutaj zrobimy. Koło tej lawy będzie trapdoor.
Tutaj powinna być kolejka naszej organizacji.
Ej, bez kitu, właśnie. Ej, czemu my tak... Poszliśmy na koniec Minecrafta, mogliśmy zrobić to tutaj w zasadzie. Nie przemyśleliśmy tego.
Ale ja chciałem mieć clickbaita.
Co?
I nikomu nie mówić o tym.
Ja chciałem mieć clickbaita, byku.
A, no w sumie tak.
No i co, stary, teraz zrobisz?
No teraz idziemy, musimy, słuchajcie, zbudować schron. Chodźcie tutaj, schodzimy na dół, budujemy schron elegancki. I tutaj będziemy mogli się chować, jeżeli coś by nam się stało. Jeżeli, nie wiem, jeżeli UFO by zaatakowało na przykład ferajny, chłopaki, to tu byśmy mogli się od razu schować.
Najgorzej. Nie lubię UFO.
No najgorzej, ale wiesz, wszystko jest możliwe. Wszystko. Dobra, okej, tutaj cyk.
Au.
Ej, panowie, czekajcie, pizza do mnie przyszła.
Ej, ale w sumie ten trapdoor powinien być z ironu, nie? Żeby był taki, kurde, konkretny.
Ej, panowie, panowie, proszę was, błagam was.
Co jest, mordo?
Ja się kopię w tym miejscu.
No.
Okej? Proszę was, nie róbcie mi żadna trolla, ja zaraz będę, bo pizza do mnie przyszła, chłopaki.
No.
Tylko ją odebiorę. I zaraz będę.
Uuu, okej.
I jakbyście nie robili mi nic złego, okej?
Okej. Okej, no dobrze, dobrze, nic nie zrobimy, nic nie zrobimy.
Dobra, zaraz będę.
Nie, nic nie
<coughs>
Dobra.
zrobimy. Ernest?
No.
Co robimy Karolowi?
Dawaj go zakop, stary, i zaobsydianuj.
Z obsydianu i nie mam obsydianu, stary. Kurde, nie mam żadnych takich rzeczy, które by mógły...
To mu zalep buzię.
<laughs> Zalep buzią, nie. Dobra, bardziej go zakopię, niech będzie, o, tak, zakopałem go bardziej, ale nie, w sumie, ej, słabe miejsce to jest, stary, na schron jednak.
Żeby już się nie odzywał.
Bo to trzeba, to musi być jakoś tak, wiesz, musimy szybko tam się dostać, to nie może być tak, że musimy przejść przez labirynt, żeby tam się dostać, więc zostańmy przy tym starszym miejscu, które tam wybudowałem.
No. Ale wtedy, stary, też kosmici będą musieli przejść przez labirynt, żeby się...
Myślisz, stary? Myślisz, że to jest dobry pomysł?
Tak, musimy mieć tam szybkie wejście po prostu.
Kurde, ej, nie mam kilofu. Gdzie jesteś, Ernest?
Ja na powierzchni.
Jesteś na powierzchni. A masz kilof?
Zależy.
No to pokaż, pokaż kilof, szybko, musimy dokończyć.
Po co ci?
No bo muszę, albo to wykop po prostu tamtego kobla, który jest tutaj, patrz.
Stary, ja ci niezbyt ufam.
Czemu mi nie ufasz, mordo?
Myślę, że chcesz mój kilof.
MWC nie ufasz? Co ty, ziomal? Co ty?
Myślę, że chcesz mojego kilofa. Ej, czemu tutaj jest woda?
No nie, dawaj, stary. Siema, ej, dobra. Ej, czemu tu jest woda, lol? O nie, o, git. Ej, Karol, zmiana planów, jednak zostajemy przy tym starym tym.
Czemu? Było fajne.
No bo tutaj jest lepiej, jest szybciej się dostać i mało osób będzie o tym wiedzieć. I tutaj mamy, ej, tutaj mamy i tak wejście tutaj na dół. LOL!
Nie wiem, dla mnie to było fajne.
Ale git!
A, jak to lubi.
Ale git, serio, dobra. Więc co, będziemy się żegnać, chłopaki. To był kolejny, o patrz, ej, Karol, patrz tu, tu mamy wejście do tego.
No. Ale się szybko pływa teraz w Minecrafcie, nie? Super.
No, ej, szybciej się pływa, stary, niż chodzi w zasadzie, mi się wydaje czasami nawet.
No.
Fajnie.
Serio, jakoś przyjemniej jest tak. No, więc to by było na tyle, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku.
Bardzo fajnie, płynnie.
Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, wiadomo, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i tak, wpadajcie do chłopaków na kanały.
Nasze kanał subskrybujcie.
No, więc trzymajcie się, na razie i pa pa!
Cześć. Cześć!